Hejka, z tej strony Kondyss. Dzisiaj zebrałem dla was wszystkie informacje na temat tego, jak dobrze wystartować przyszły sezon. Aby ten film nie rozwlekł się na pół godziny, wciąż polecam zajrzeć do poprzednich, w których tłumaczyłem motyw ołtarza, jak progresować i ogólnie rozwodziłem się na tym, co robić lepiej, a co może być ryzykowne. Tutaj macie konkrety. Jeśli znowu zobaczę pytania Kondyss, ale Wudijo powiedział, że nie otwiera skrzynki, czemu otwierasz skrzynkę? Dostaniecie po tyłku. Zaczynamy więc z poradnikiem na start sezonu dwudziestego ósmego. Jak co każdy sezon, zaczynamy szczeliną wyzwań. Po ukończeniu jej otrzymujemy skrzynkę, która daje nam bardzo dużo materiałów. Pozwala nam ulepszyć wszystkich rzemieślników na maksa oraz dostarcza krwawe odłamki i oddechy śmierci. Pamiętajcie, aby szczelinę ukończyć co dopiero po starcie sezonu, wtedy gdy w prawym górnym rogu ekranu będziecie widzieli niebieską skrzynkę mocy sezonowej. Do szczeliny wyzwań można wejść wcześniej i zabić bossa właśnie już po starcie sezonu. Wtedy nagroda zostanie przypisana już na nowy sezon i będziecie mogli cieszyć się nią sekundy po starcie. Następnie musimy zrobić naszą postać. Każdy sezon zawsze zaczynamy od biegu po kostkę, a chyba już wam pokazałem dostateczną ilość razy, że nekromanta jest w tym najlepszy. I w obecnym sezonie każdy z was chce zacząć nekromantą. Jest to minimalny pay to win, więc jeśli nie macie nekromanty, niestety ominie was ta część. Rax, po zobaczeniu mojego filmu i tego, jak nekromanta może szybko levelować, wpadł na niezły pomysł. Szczerze, nie wiem, czy wyszło to właśnie od niego, czy od jego społeczności, ale stamtąd pierwszy raz usłyszałem tę informację. Skoro nekromanta może w pięć minut przebiec Sescheron, zdobyć kostkę i osiągnąć osiemnasty poziom, a po dziesięciu minutach już wyfarmi klejnoty na drugie ulepszenie ołtarza, to jest to idealny sposób na zboostowanie samego siebie. Działa to w następujący sposób. Wybieramy poziom trudności mistrz i idziemy ulepszyć ołtarz w pierwszym akcie. Materiały mamy właśnie ze skrzynki ze szczeliny wyzwań. Z podwójną premią za masakrę jesteśmy już bogami gry. Kupujemy rzeczy od sklepikarza, wynajmujemy templariusza i robimy u kowala. Topór na poziom piąty, sztylet na poziom dziesiąty, miecz na poziom dwunasty i dwuręczny topór na poziom szesnasty. Z tymi wszystkimi zabawkami właśnie przelatujemy Sescheron. Jeśli gracie na hardkorze, to po pierwszym poziomie wróćcie do miasta, w którym wcześniej nie byliście. Sklepikarze będą mieli odświeżone towary i będziecie mogli od nich kupić ulepszenia. Po zdobyciu kostki potrzebujemy właśnie mieć poziom osiemnasty, ponieważ jest to minimalny wymagany level, aby móc znaleźć klejnoty. Jeśli nie wbiliście go na Sescheronie, wbijcie go na jakiejś salach agonii albo gdziekolwiek. Do ulepszenia ołtarza interesuje nas nieskazitelny diament, czyli musimy zdobyć dwa zwykłe diamenty, a następnie ulepszyć je u złotnika. Klejnoty zdobywamy najprościej z premiowanych bossów ze zleceń.
Taki boss ze zlecenia zawsze zostawia po sobie skrzynkę i z niej dropią klejnoty. Najlepiej jest tu lecieć na Zoltuna, Magdę, Beliala z drugiego aktu lub Azmodana w trzecim akcie. Król Szkieletów w pierwszym akcie też jest dosyć blisko. Chodzi o to, aby nie tracić zbyt dużo czasu na bieganie, ponieważ ważna sprawa, im niższy poziom trudności, tym większa szansa na więcej klejnotów. Chcemy więc jak najszybciej wejść na normal lub poziom wysoki i lecieć jak najszybciej na bossa. Jeśli przy pierwszym razie nie dostaniecie diamentów lub nie ma fajnych premiowanych bossów, próbujcie dalej w nowej grze. Mając nieskazitelny diament, używamy go, aby odblokować drugą moc w ołtarzu – zmniejszenie wymaganego poziomu przedmiotów do pierwszego. Możemy więc teraz zrobić nową postać, tą, którą właśnie chcemy grać sezon i lecieć bez problemu na udręce szóstej aż do poziomu siedemdziesiątego. Z tym trikiem nie musimy robić broni do kostki, ani używać kadali na sam początek. Wszystkie legendarne bronie zrobione w kostce na trzeciej stronie możemy założyć od razu na siebie, ponieważ mamy zmniejszony wymagany poziom. Rzeczy zdobywane od kadali nie musimy konkretnie rolować na poziomie pierwszym, ponieważ nie potrzeba aż tak dużo mocy na samo levelowanie. Przecież w końcu mamy itemy na poziom siedemdziesiąty, mamy bardzo dużo podstawowego atrybutu. Przedstawię więc teraz, co robić na każdej postaci. Jeśli startujecie nekromantą, to oczywiście nie musicie czekać ani nic kombinować. Będziecie od razu te osiemnaście poziomów do przodu w porównaniu do innych. Użyjcie odłamków na poziomie pierwszym, aby zdobyć rękawicę uścisk esencji. W kostce robicie dwuręczną kosę. Barbarzyńcom robicie dwuręczną potężną broń, a u Kadali losujecie na pierwszym poziomie karwasze. Najlepiej najpierw jest zrobić broń i w przypadku gdy dostaniemy broń pod falę lub młot, losujcie karwasze, aż nie dostaniecie tych, które pasują do zrobionej broni. Dla łowcy demonów zróbcie sztylet i jeśli dostaniecie szpic Karlei, to na poziomie trzydziestym pierwszym szukajcie kołczanu pod sztylet. Pomimo tego, że w obecnym sezonie będziecie chcieli grać rynsztunkiem ziem, to i tak na start nic nie ma lepszego od poczciwego sztyleciku. Jeśli wylosujecie wachlarz lorda, to po prostu zostawcie odłamki na poziom siedemdziesiąty. Czarodzieje powinni w kostce zrobić kostur, a następnie na sześćdziesiątym poziomie szukać butów. Jeśli traficie obydwie rzeczy pod meteor, to czapki z głów. sto pięćdziesiąta głęboka szczelina będzie tylko kwestią czasu. Szamani powinni spróbować zrobić włócznię, ponieważ mają pięćdziesiąt procent szans na skrymszę, która daje potężny przelicznik na szarżującego zombie. Odłamki od Kadali zostawiłbym na poziom siedemdziesiąty. Jeśli jednak nie trafiliście skrymszy, spróbowałbym wylosować morze na pierwszym poziomie, aby dostać wzmocnienie do duchowej nawałnicy. Mnisi losują dajbo w kostce, a u Kadali na pierwszym poziomie buty. Dostając prostackie buty, możecie zacząć szaleć mistycznym sojusznikiem od chwili, gdy tylko będziecie go mogli założyć. Dodatkowo, jeśli zostanie wam parę odłamków, na poziomie siedemnastym możecie szukać przedramienników pomniejszych bogów, aby jeszcze bardziej ich wzmocnić.
Na końcu krzyżowcy, ale to nie znaczy, że mają gorsze levelowanie. Losowałbym tarczę u Kadali i w zależności od tego, którą dostaniecie, czy pod zamaszysty atak, czy pod młotek, zróbcie korbacz. Dwuręczny pod zamaszysty atak, a jednoręczny pod młotek. No dobra, wysililiśmy się, ale co teraz? Mamy postać na pierwszym levelu z dwoma itemami. Co dalej? W tym przypadku radziłbym pójść do kowala i stworzyć sobie przedmioty na poziom siedemdziesiąty. Możemy też skorzystać z zestawu mędrca, który jeśli wylosuje się starożytny, da nam ogromny boost do obrażeń i wytrzymałości. I właśnie po tych wszystkich krokach mamy postać na poziomie pierwszym, z ubranymi itemami już gotowymi, aby radzić sobie na poziomie siedemdziesiątym. Teraz należy już go tylko go zdobyć. Wchodzimy więc na udrękę szóstą i idziemy robić premię za masakrę, której nagrody mamy podwojone w tym sezonie. Dlatego mocno odradzam po prostu bieganie szczelin. Będzie to zdecydowanie zbyt wolne. Dobrymi lokacjami do premii za masakrę są sale agonii poziom trzeci, a dla bardziej zaawansowanych pola niedoli. W drużynie możecie próbować świątynię Widiana w drugim akcie, sam jej jednak nie polecam, nie lubię jej. Jedynie świątynia jest dobra wtedy, kiedy ma przeklętą skrzynkę, którą również możecie dostać na polach niedoli, więc są to po prostu gorsze pola niedoli, ale prostsze. Skoro udało nam się uzyskać poziom siedemdziesiąty, możemy wyłączyć grę i ją odinstalować. Nie no, <laughs> to jest żart. Gra się co dopiero zaczyna. W przyszłym sezonie dary Headriga, które otrzymamy, są naprawdę niezłe. Mnich otrzyma zestaw sprawiedliwości. Jest to postać pod kręcenie śmigłem. Łowca demonów również będzie kręcić się cały sezon dzięki rynsztunkowi ponurych ziem. Barbarzyńca wpadnie w amok dzięki hordzie dzikich. Czarodziejka spełni wasze marzenia z dzieciństwa odnośnie buildu pod hydry, ponieważ dzięki całunowi Tajfona jest to bardzo mocna rzecz. Krzyżowiec sprowadzi na wrogów potęgę niebios dzięki egidzie odwagi. Szaman wyzwoli gniew duchów na wrogów przy pomocy regalii Mundungu. A nekromanta przebije wszystkich przeciwników kościaną włócznią, gdy zbierze już całą maskaradę. Dar Headriga jest częścią postępów sezonowych, do których dostęp macie w grze pod skrótem klawiszowym Shift J. Wypełnienie postępów to dobry cel na start, jeśli nie macie specjalnych planów co progresować. Z nowości warto pamiętać, że kostka Kanaiego pozwala obecnie wzmocnić broń do pierwotnej. Potrzebne są jednak materiały z innych pierwotnych przedmiotów. Zatem jeśli znajdziecie dwa primale i spalicie u kowala, będziecie mogli przerobić swój przedmiot w idealny. Polecam to robić na początek głównie do broni. W obecnym sezonie również bardzo ważne będzie skompletowanie ołtarza obrzędów. Tak jak wspominałem, znajduje się on w pierwszym akcie i jest to główny motyw omawianego sezonu.
Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak najlepiej progresować ołtarz, zapraszam Was do poprzedniego filmu, gdzie dokładnie omówiłem tę kwestię. I tak, chcecie go skompletować w całości, więc nie bójcie się, jeśli wybierzecie swoją ścieżkę inaczej niż ja to opisywałem. Koniec końców, każde drzewko będzie wypełnione w całości, ponieważ za złożenie wszystkich ofiar dostajemy niesamowicie wyglądające skrzydła grozy. Jeśli macie wciąż jakieś pytania, pamiętajcie, że cały start będę transmitować u siebie na Twitchu. W piątek zacznę nawet rano na serwerze azjatyckim, żeby dokładnie przetestować start. Jeśli macie więc wolny poranek, to wbijcie o dziewiątej zbić piątkę. Może właśnie dla osób, które nie są pewne tego startu na nekromantę i chcą trochę więcej porad, to tym bardziej się to przyda. A tak to na starcie serwera europejskiego widzimy się o osiemnastej. Będę oczywiście wcześniej, aby poodpowiadać na wasze pytania, więc zarezerwujcie sobie już wolny wieczór. Na początek pewnie zrobimy właśnie analizę mojego przejścia na Azji i jakie popełniłem tam błędy. Super sprawa, jeśli sami nie jesteście pewni swojego startu. Znając również najczęstsze pytanie, kim grać, to moje propozycje to: grając solo, zacznij nekromantą. Na początek pod krwawą nowę, pod dziedzictwo snów, a później pod zestaw Tragula. Grając w dwójkę, lećcie mnichem i czarodziejem. Mnich support i Tal Rasha czarodziej to zestawienie, którego nie wolno lekceważyć. Poza tym mnich w tym czasie może sobie zbierać przedmioty na najszybszy build w całej grze, więc na pewno będzie mieć co robić, gdy jego D P S będzie poza grą. Trójkę poleciłbym barbarzyńcę i dwóch nekromantów. Na speedy możecie biegać w dwóch supportów i nekromantę D P S-a pod włócznie z kości. Na pusha możecie przebrać się w barba supporta, nekrotrangula i nekropodratmę. Spokojnie zrobicie sto pięćdziesiąt pierwszego dnia. Grając w czwórkę macie wiele różnych propozycji, ale poleciłbym do poprzedniej kombinacji po prostu dodać kolejnego supporta. Czy to mnicha, czy łowcę demonów, lub nawet trzeciego nekromantę. Wtedy na speedach macie dwóch nekromantów D P S-ów, którzy na pewno poradzą sobie na szybkich sto dwudziestkach. Życzę wam wszystkim wspaniałego startu sezonu i pamiętajcie, aby dołączać do społeczności Kondyss w grze, gdzie wciąż dużo osób szuka drużyny na start. Ja oczywiście jak zawsze startuję w pojedynkę, ale pewnie po skończeniu się wydarzenia od Wudijo będę angażował się w jakieś drużynowe zabawy. Owocnych łowów, samych primali i do zobaczenia na Twitchu. Do zobaczenia, hej, papa, bye. Dbajcie o siebie, hej, papa.